Ze mną razem na tej symbolicznej scenie jest Jarek Sekuna, Tomek Bachnian i Maksymilian Braniecki, także witam panowie. Natomiast powody, o których wspomniałem, przede wszystkim to jest otwarcie tego wspaniałego miejsca, a drugi powód to jest po prostu koneksja rodzinna. I też dostałem propozycję wystąpienia tutaj. Okazało się, że moja oferta przebiła wszystkie. Brat powiedział, że za darmo to uczciwa cena, także jestem i mam przyjemność teraz poprowadzić ten panel. Oczywiście żarty żartami, jakby jest to dla mnie ogromna przyjemność i duma, że mam możliwość poprowadzenia tego panelu. I tak jak wspomniałem, jesteśmy na otwarciu 911 Garage Performance Center Łomianki. Jest to idealne miejsce nie tylko do tego symbolicznego przecięcia wstęgi, nie tylko do wypicia kawy, nie tylko wymiany zdań wśród motoryzacyjnych ekspertów, natomiast też to jest idealna okazja do tego, aby przypomnieć sobie, czym 911 Garage się zajmuje i tak naprawdę jak zaczęła się ta historia. I zacznijmy od razu rozmawiać o tej historii i pierwsze pytanie od razu kieruję do mojego brata. Jarku, co się stało? Powiedz, co się stało? Na początku miała być to mała firma detailingowa zajmująca się czyszczeniem samochodów, dopieszczaniem ich, nieważne czy to był Maluch czy Mercedes, one miały wyglądać jak nowe po waszych zabiegach. A tak naprawdę z tego detailingu teraz nie zostało praktycznie nic. Poza tym mamy 911 Garage. Gdzie popełniłeś błąd?
Witam wszystkich <clears throat> serdecznie. No więc co poszło nie tak? Rzeczywiście nasza firma 13 lat temu powstała w moim prywatnym garażu w domu na podwórku i tam zaczynaliśmy z moim jednym pracownikiem polerować samochody. Potem wynajęliśmy obiekt, w którym firma 911 Garage była do dziś i tam miała swoją starą siedzibę. I tak rozwijaliśmy koncept dostarczania samochodów, że wylądowaliśmy w tym miejscu. Ale <clears throat> po drodze, w trakcie tych detailingowych naszych różnych przygód, kiedyś przyszedł do nas tak zwany klient zero, który powiedział, że on by bardzo chciał mieć 911 klasyczną i my po prostu podjęliśmy się takiego wyzwania. I potem była druga, potem była 12, potem była 112 i na przestrzeni tych lat klienci od nas wymagali, żebyśmy dodatkowe usługi wdrażali też wokół tych samochodów klasycznych, potem coraz nowocześniejszych. I do tego miejsca dotarliśmy, że zbudowaliśmy obiekt, który te wszystkie usługi będzie mógł dostarczać.
Ale czy zgodzisz się ze mną, że pomimo tej historii, tych lat, przez które przeszliście, powiększania ilości sprzedaży czy przeróbek samochodów, takim głównym punktem w kalendarzu i na szynie czasowej rozpoznawalności był Akira i RWB, bo tak naprawdę na początku 911 Garage bądź 911 Garage mogło się wielu osobom kojarzyć jako po prostu polska filia 7-Eleven, czyli sklepów, prawda? Ci, którzy byli w klimacie samochodu, wiedzieli, o co chodzi. Natomiast Akira był chyba też tym punktem na szynie czasowej. Zapłaciłeś, przelałeś pieniądze w ciemno, żeby ściągnąć tutaj dżentelmena z Japonii. Jak to wyglądało?
Tak, <clears throat> to było jedno z takich kamieni milowych w historii naszej firmy. Właśnie zaproszenie Akiry do Polski. To w ogóle jest ciekawa historia, bo pewnie wszystkim wam znany Grzesiek Ciźla, mój serdeczny kumpel, w tamtych czasach przerzucaliśmy się filmikami z budów Akiry po różnych miejscach świata. No i ktoś, teraz już tej genezy nie pamiętam, ale ktoś fundamentalny rzucił na stół, to może go zaprośmy do Polski. No i to było na tyle, wtedy wydawał nam się jakiś w ogóle abstrakcyjny pomysł. Grzesiek napisał maila, wróciła odpowiedź, jak wygląda ta formuła zaproszenia go. Była bardzo prosta, ponieważ trzeba było wpłacić kasę za zestaw, więc w tamtym czasie przelaliśmy kilkadziesiąt tysięcy dolarów w nieznany nam kraj, bo nigdy wcześniej nie byłem w Japonii w tamtych czasach. Więc ta wizyta w 2016 roku w czerwcu była dla nas bardzo przełomowa, ponieważ okazało się, że w Polsce jest bardzo dużo fanów Akiry i jego działalności. Mamy też przeciwników, ale tych fanów jednak jest bardzo, bardzo duża rzesza. I nasze miejsce stało się rozpoznawalne na mapie Polski. Też moja znajomość z Akirą otworzyła nam kontakty z właścicielami RWB na całym świecie, więc zwiedziliśmy wiele krajów, kontynentów, Australię, Japonię, Emiraty Arabskie, Bliski Wschód cały, Stany, ludzi, którzy też złączyła nas, że tak powiem, posiadanie RWB. No i tak naprawdę dzisiaj za ścianą, zaraz wszyscy tam zmierzymy, dzisiaj budujemy 12. numer RWB w Polsce, także ta historia tak się rozkręciła.
Wyjątkowe auta i wyjątkowi ludzie, bo tak naprawdę też RWB, pomimo też i przeciwników, o których wspomniałeś, też jakby zrzesza bardzo dużo zwolenników. I a propos wyjątkowych osób, Maksymilian, jak to się tak naprawdę zaczęło u ciebie w tym temacie?
Dzięki, witam Państwa. No, nas połączyło w zasadzie RWB, mnie z Jarkiem. Ja byłem wtedy prezesem takiej dzisiaj największej sieci handlowej w Rumunii i oglądałem sobie na YouTubie też filmy z takiej budowy z Malezji. To był taki niebieski kabriolet 964. No jak przyjechałem tutaj do Polski, wróciłem, żeby być tutaj w tej samej firmie prezesem, no to chciałem spełnić te swoje marzenie i wtedy było 2017 rok, spotkaliśmy się. Trwało to długo u mnie akurat, bo mój samochód czekał 3 lata na Akirę z powodu COVID-u, więc chwilę to nam zajęło, ale no do tej pory cały czas jestem pod wrażeniem, jak ci ludzie, którzy budują tu samochody, są pochłonięci pasją, jak mają że jakby zamiłowanie do szczegółów i ja znajduję się w takim specyficznym miejscu w mojej karierze, że mogę sobie pozwolić na ten luksus, żeby spełniać teraz swoje marzenia, nie tylko tak do tej pory jako klient 911 Garage, ale jako teraz członek zespołu i no, doceniając jakość i to, co tutaj jest budowane, bardzo chcę się przyczynić do tego, żeby 911 Garage czy 911 Garage było znane nie tylko tutaj w Polsce, ale również w Europie.
Max, bardzo, bardzo skromnie powiedziałeś o swojej drodze zawodowej. Ja Maxa znam właśnie od 8 lat i przyszedł do nas jako potencjalny klient, tak się poznaliśmy. I Max do kwietnia tego roku, tak dobrze pamiętam, pełnił funkcję wiele lat w Polsce prezesa dużej niemieckiej sieci handlowej. Później w Niemczech był w zarządzie tej sieci i odpowiadał za wiele, za wiele krajów. Natomiast gdzieś ta jego żyłka motoryzacyjna zawsze gdzieś tam przebrzmiewała i właśnie w maju żeśmy podjęli taką wspólną decyzję, że ten potencjał Maxa i jego ogromna wiedza i doświadczenie będzie idealnym połączeniem tutaj w naszej nowej siedzibie rozwijania tego, co robimy jeszcze na szerszą skalę.
No ewidentnie widać, że mała firma z Łomianek 911 Garage może spokojnie konkurować z dużą niemiecką, wręcz globalną korporacją pod kątem przyciągania do siebie ludzi.
Przepraszam, jeszcze bym zapomniał, Max też jest słynnym kompozytorem takiej piosenki, która 98% Polski irytowała, nie Max? On się zaczyna, jak sobota to
Znaczy jak z RWB.
Sobota.
tylko, jak sobota to tylko, więc wiecie, co było dalej, nie?
To teraz sobota do Łomianek będzie, tak, do garażu.
Moi drodzy, Akira i RWB to tak naprawdę czubek góry lodowej, ale 911 Garage też poza serwisem to miejsce, w którym głównie spełnia się marzenia. Idealnym przykładem było też to, co powiedział Maksymilian. Natomiast nie tylko w tym zakresie spełniane są tutaj marzenia i myślę, że Tomek, ty idealnie o tym opowiesz, ponieważ jest to jeden z twoich koników.
Witam Państwa. Rzeczywiście 911 Garage to nie tylko serwis czy niesamowite projekty, ale to miejsce, w którym spełniamy marzenia. A z marzeniami jest tak, że one nie mają ograniczeń, nie mają ram i myślę, że tak samo oceniłbym te nasze działania i nasze usługi handlowe. Spełniamy wszystkie zachcianki klientów i myślę, że dzisiaj jestem tak naprawdę przekonany, że jesteśmy w stanie znaleźć, wynegocjować cenę, dostosować odpowiednie finansowanie i dostarczyć samochód dla każdego klienta i każdego typu samochód. Nowy, używany, klasyka, samochód sportowy czy po prostu samochód użytkowy. Dzisiaj ja nie widzę tutaj ograniczeń i myślę, że to jest naszą ogromną siłą.
Czyli 911 Garage to nie tylko serwis, jak może nazwa Garage może się kojarzyć też wielu osobom, ale teraz też to doradztwo w zakupie nowych pojazdów i w indywidualizacji tych pojazdów, w personalizacji i też tak naprawdę zmieniacie cały model biznesowy, bo tak naprawdę wchodzicie teraz też jakby mocnym tupnięciem w serwisowanie nowych aut. Zresztą widać też po miejscu, prawda, nowa siedziba, która posiada więcej miejsca, nie oznacza to tylko, że jest więcej powietrza do oddychania, ona ma swój cel. Wcześniej zajmowaliście się pojazdami, których tak naprawdę nikt nie potrzebuje, ale wszyscy chcą mieć. Teraz wchodzicie w auta typu daily, które wszyscy potrzebują na co dzień, czyli trywialne sytuacje typu zawiezienie dziecka do szkoły, pojechanie na zakupy, czy nawet stanie w korku. Jakby bardzo duży potencjał, tylko pytanie, czy jesteście na to gotowi? Czy macie na to przepustowość, ponieważ no, tutaj jest bardzo duży orzech do zgryzienia.
To się oczywiście okaże, czy jesteśmy na to gotowi, natomiast taki był zamysł, żeby oprócz tego, co robimy, ja jeszcze za chwilę słowem do tego wrócę, żeby dać klientom usługi do tych aut codziennych, czyli jesteśmy dzisiaj partnerami serwisowymi dwóch marek, czyli Porsche i Mercedes. To są auta, te dwie marki są jakby najbliższe naszej codziennej działalności. Dla tych dwóch marek możemy świadczyć usługi serwisowe w trakcie trwania gwarancji i nasze czynności są aprobowane przez producentów, czyli nasze wpisy do ich książek serwisowych są tak samo traktowane jak serwis ASO. To jest pierwsza sprawa. Natomiast trochę wrócę do doradztwa zakupowego. Tak naprawdę na początku kilka samochodów doradzaliśmy, składaliśmy. Mamy bardzo wyczulony zmysł estetyki, chcemy, żeby ludzie jeździli po prostu ładnymi samochodami i to zostało naszym znakiem rozpoznawczym, czyli doradzamy w wyborze fajnych kolorów, fajnych zestawień kolorystycznych. Tutaj dwa auta mamy też, do których przykładaliśmy rękę do ich kompletacji i Ludzie do nas zwracają się o wiele porad, o wiele pomocy właśnie takiego doradztwa zakupowego. Także zakupy i serwis. Do tej pory tylko 911, która niestety miejsce w starej siedzibie nam nie pozwalało na rozwijanie szerszej gamy. Od dzisiaj przyjmujemy też pozostałe modele tych dwóch marek.
Super, ale chciałem wrócić jeszcze na chwilę do tego, co wspomniałem, czyli do tych szalonych samochodów, których ludzie nie potrzebują, ale wszyscy chcą mieć. Znaczy szalone auta, no niewątpliwie o tych autach też można powiedzieć, że są szalone, ich specyfikacje, ale chciałem wrócić do starszych aut, czyli na przykład Akira i RWB. Tak jak Jarek wspomniał, budujemy właśnie 997, pierwsze w Polsce, auto totalnie numer 12. I myślę, że ta przebudowa 997 spowodowałaby to, że ludzie z Porsche przecieraliby oczy, otworzyliby oczy z pytaniem, czy serio naprawdę to robimy? Tak, to robimy. Natomiast nie możemy zapominać, że 911 Garage to nie tylko RWB, natomiast 911 Garage posiada swoją submarkę, jaką jest Remastered. I jak wygląda obecnie sytuacja z Remastered? Maksymilian, ciebie poproszę.
Tak, ja podczas swojej kariery, czy to w Europie, czy też podróżując po Stanach, okazywało się, że wiele osób ma podobne marzenia do mnie, tak, że chce zrealizować swój taki indywidualny samochód, ma na to środki, ale nie ma na to czasu. I tak jak ja budowałem swój remaster tutaj z Jarkiem, z racji mojej funkcji i tak naprawdę braku czasu, no, otrzymałem wspaniały serwis i to auto w zasadzie robiliśmy na telefon, gdzieś oglądając próbki. I myślę, że to jest też pomysł nasz na to, żeby te osoby z całego świata, które chcą mieć samochód wyjątkowy, stworzony przez nich wspólnie z nami, no mamy bardzo duży rynek i to chcemy rozwijać i nie tylko, tak jak wcześniej wspomniałem, w Polsce, ale na całym świecie. I te auta cieszą i te auta dają radość, są indywidualne i są pewnym takim wyrazem też marzenia, które pewnie nie każdy ma czas zrobić tak, jakby to chciał zrobić, ponieważ musi też, jak powiem, pracować, żeby na to auto zarobić. Więc to jest wspaniały projekt i ja naprawdę robiąc swój samochód, i to z Jarkiem odkryliśmy parę takich niuansów i parę rzeczy, które robimy tylko my i myślę, że będziemy ich mieli coraz więcej w swoim portfolio, a cały czas myślę, że jak porównamy te projekty, które powstają w innych krajach Europy, jesteśmy bardzo konkurencyjni cenowo. Także to...
Ja uzupełnię, nasza marka Remastered powstała 5 lat temu w czasach pandemii i to jest nasza odpowiedź na backdating 911, czyli z modelu 964 Postarzamy go wizualnie, robimy z niego F-model, a technologicznie go upgrade'ujemy, robimy z niego naprawdę auto, które super jeździ, daje dużo, dużo, dużo frajdy. Niepozornie wygląda, w sensie bardzo klasycznie i tak elegancko, ale tam drzemie całkiem, całkiem sportowy duch i dużo performance'u, więc chcieliśmy stworzyć auto, które da właścicielowi frajdę z jazdy, bo do tego są Porszaki, ale też dużo klasy i stylu właśnie w tej stylizacji, którą tworzymy.
Panowie, pozwólcie, że to, co sobie powiedzieliśmy, zepniemy teraz w klamrę i potwierdźcie lub wyprowadźcie mnie z błędu. Czyli 911 Garage Performance Center Łomianki to miejsce, gdzie performance nie oznacza wcale koni mechanicznych, tylko tak naprawdę szybkość, tempo działania, proaktywność firmy, profesjonalne doradztwo w zakupie, personalizacji nowych i nie tylko nowych samochodów, dobieranie również usług finansowych, opieka serwisowa nad samochodami daily, nad samochodami sportowymi, jak również budowa, odbudowa i opieka nad klasykami oraz restomodami i też, że tak powiem, usługi z gwiazdką, nawet potencjalnie wsparcie podczas różnych wydarzeń torowych bądź przy track dayach.
Tak, i jeszcze do tego dołożyłbym lifestyle, który chcemy tutaj dać. Zresztą stara siedziba była takim miejscem, gdzie ludzie do nas przyjeżdżali czasami po prostu tylko na kawę i sobie popatrzeć na to, co robimy. Tutaj mamy ku temu jeszcze lepsze warunki. Po prostu ta społeczność porszowa w Polsce jest fenomenalna. To są naprawdę wspaniali ludzie, którzy jeżdżą autami, Porszakami naprawdę ludzie jeżdżą, to jest fajne, więc tą społeczność też chcemy jeszcze bardziej dobrze, jeszcze lepiej poznawać, mieć z nimi dobre kontakty i tak naprawdę sami jesteśmy porszakowcami z krwi i kości, więc to spędzanie wspólnego czasu jest dla nas bardzo ważne i z tego miejsca też opowiem o takim projekcie, <clears throat> który chcemy wdrożyć jako cykliczne wydarzenie. We wrześniu każdego roku będziemy chcieli stworzyć festiwal pod nazwą Spektrum. Spektrum od specyfikacji, czyli będziemy chcieli tutaj na tym naszym terenie zbierać auta i pokazywać ludziom auta, które właśnie specyfikowaliśmy albo mają ciekawe, ciekawe, ciekawe kompletacje.
Porsche to PTS, czyli Paint to Sample, przepiękne kolory tapicerki. Bardzo dużo projektów też zrealizowaliśmy indywidualnych, które też wam za chwilę pokażemy, w sensie budowaliśmy auta i chcemy też być inspiracją dla ludzi, żeby kupowali ciekawe auta, żeby mieli pomysł na ładne auta, żeby byli dumni z tego, że mają fajne kolory, fajne połączenie tapicerek, żeby ludzie ich zaczepiali na ulicy i mówili, ma pan coś ładnego. I to jest też nasza taka gdzieś tam misja i żeby ludziom dawać coś ładnego i tym ich interesować. Więc Festiwal Spektrum, będziemy też to anonsować, czyli auta, ciekawe auta w gronie fajnych ludzi.
I możemy od razu powiedzieć, że z tego miejsca oczywiście Was zapraszamy. W momencie, kiedy zostanie ustalona data pierwszego wydarzenia otwierającego, oczywiście dostaniecie na ten temat informację. I wrócę też do tego lifestyle'u i spędzania czasu. Tutaj nie mogę się nie zgodzić, ponieważ też ze swojej historii obcowania z marką 911 Garage mogę powiedzieć, że jakby samo to się napędza, ponieważ nawet ludzie, którzy nie planują dokonywać zakupów, ale są fanami motoryzacji, wystarczy, że odwiedzą to miejsce, zawsze tam kogoś spotkają, prawda? Czy to nieznajomego, czy znajomego, momentalnie nawiązują się znajomości i jakby to miejsce samo do siebie przyciąga. I tak jak Jarek powiedział, że teraz macie jeszcze większy do tego potencjał, tak, więcej miejsca, więcej znajomych do spotkania i ciekawych ludzi w 911 Garage. Także bardzo się cieszymy, że jesteście z nami na tym otwarciu nowego miejsca. Ja zadałem chłopakom kilka pytań. Za chwileczkę zaprosimy was na tak zwany tour po 911 Garage Performance Center. Natomiast zanim to nastąpi, chcielibyśmy dać wam już teraz pierwszą szansę do tego, żebyście wy zadali chłopakom, czy ogólnie nam kilka pytań. Oczywiście taka okazja będzie później również, jak zwiedzimy sobie całe miejsce. Natomiast czy ktoś z państwa chciałby już teraz zadać jakieś pytanie?